Dobry wieczór Państwu. Będzie to bardzo nietypowy pokaz mody, mianowicie panie nie będą prezentowały żadnych specjalnych trendów ani specjalnych projektantów, będą prezentowały samych siebie. Bardzo proszę, żebyście byli wyrozumiali, ponieważ to nie są modelki, typowe modelki, dzięki Bogu. To są po prostu normalne dziewczyny z ulicy, kobiety, które znamy, młode i starsze w bardzo różnym wieku, kobiety, które chcą pokazać swój własny styl. I zapraszam, zaraz się zacznie.
Road is wide, sky is black. Rattlesnake, run down your back. There's a howl, lions moan. Bang, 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 boom, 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 boom. I want your love, I want your love. I want your poison in my cup. Morning sun rising soon. Bang, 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 boom, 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 boom. Bang, bang, ring of fire. Bang, bang, my sweet desire. Bang, bang, my love is true. Bang, bang, I die for you. Bang, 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 boom, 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 boom. So count it down from 10 to 1. Crazy eyes, lucky gun. We were born battered and bones. You're the six and I am the stone. Bang, bang, ring of fire. Bang, bang, my sweet desire. Bang, bang, my love is true.
Bang, bang, I die for you. Bang, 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 boom, boom, boom. I'll be Bonnie, you be Clyde, rock and roll suicide. Meet you on the other side. Bullets made from silver spoons. I got 'em, baby, just for you. Go right ahead and make your move. Do a song. Bang, bang, ring of fire. Bang, bang, my sweet desire. Bang, bang, my love is true. Bang, bang, I die for you. Bang, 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 oh, bang, bang. And the next bang, bang might be for you.
Kochani, to nie dla mnie te brawa, tylko dla dziewczyn. Teraz dziewczyny się przebierają. Będzie troszeczkę muzyki pięknej. I ja chciałabym wam powiedzieć, dlaczego to się nazywa drugie życie i łączymy pokolenia. Po pierwsze, teraz lepiej? Dobrze. Drugie życie to nie jest drugie życie nasze, tylko to jest drugie życie rzeczom. My bardzo wszystkie staramy się żyć ekologicznie i uważamy, że po prostu jest za dużo wszystkiego i samo kupowanie jest bez sensu. Być może znacie Państwo taką kobietę, która się nazywa Vivienne Westwood. W pierwszej piątce najsłynniejszych projektantów na świecie. Ona w ostatnim pokazie mody na London Fashion Week wypuściła swoje modelki. A musicie wiedzieć, że to jest kobieta, która Właściwie przynosi nieprawdopodobne pieniądze Imperium Brytyjskiemu. A więc ona wypuściła modelki, które miały zwykłe podkoszulki z napisem buy less, czyli kupuj mniej. I my też tak uważamy. A więc my myszkujemy po różnych sklepach, robimy sobie tak zwane shuffingi, czyli wymieniamy się rzeczami, robimy przeróbki przeróżne po to, żeby być trendy. To jest bardzo ważne, być trendy z jednej strony, ale jeszcze ważniejsze jest mieć swój własny styl. I po prostu dziewczyny starają się mieć ten własny styl. Ale jeszcze chcę chwilkę powiedzieć Wam o tym właśnie mniejszym kupowaniu. Vivienne Westwood, znowu ją zacytuję, powiedziała, że wychowaliśmy całą bandę kretynów, to jest 80-letnia pani, że wychowaliśmy całą bandę kretynów, którzy myślą tylko o tym, żeby kupować i konsumować i nic więcej. I że nie myślą o tym, co się będzie działo z naszą planetą. Oczywiście teraz są też trendy, żeby żyć ekologicznie, dzięki Bogu. Ale usłyszeć takie słowa z osoby, która żyje z mody i wypuszcza 2 razy do roku różnego rodzaju stroje, to już jest coś. A więc to przyświeca naszemu pokazowi. Kupujemy zdecydowanie, zdecydowanie mniej rzeczy i myślimy, jak dać drugie życie rzeczom. To jest jedna sprawa. A druga, łączymy pokolenia. Uważamy, że osoby starsze nie powinny się izolować od młodszych, a młodsi powinni mieć troszeczkę więcej wyrozumienia dla starszych. Zrozumienia. I że jest cudownie, kiedy ze sobą się łączymy, kiedy możemy wspólnie wymieniać się doświadczeniami. Tak, tak, bo młodzi ludzie mają doświadczenia, których nie mają starsi ludzie. I to wzbogaca nas wszystkich. I też to robimy. Teraz wracając do stylu, na pewno Państwo zauważycie, że rzeczy, które na sobie mają dziewczyny, są bardzo różne, ale to dlatego, że one są bardzo różne. To, co ja sobie cenię najbardziej, to jest indywidualizm. Ja to jestem ja. Ja nie chcę, żeby ktokolwiek sobie pomylił mnie z kim innym. Chciałabym być zapamiętana jako ja. I to samo z każdą z tych pań, które występują. Każda z nich chce być indywidualna i warto o tym pamiętać, że warto znaleźć coś, co będzie nas odróżniało od innych. Następna kwestia to jest to, że wszystkie panie bawią się modą.
Bo to urozmaica życie. Moda jest cudowną rzeczą i warto też wiedzieć, że to nie jest rzecz, jest cudownym zjawiskiem. Warto też wiedzieć, że jak nas widzą, tak nas piszą, prawda? Ale wiele razy zdarza się tak, że po prostu ludzie nie dbają o swoje stroje, nie dbają o swój ubiór, nie myślą o tym, żeby właśnie wyglądać estetycznie dla innych i estetycznie dla siebie. I teraz zacytuję Coco Chanel, na pewno wszyscy ją znamy, która mówi, że z szacunku dla siebie, przede wszystkim z szacunku dla siebie i z szacunku dla innych, staram się zrobić wszystko, żeby wyglądać pięknie. Nawet wtedy, kiedy sprzątam. I tu nie chodzi o to, żeby wyglądać wtedy bardzo elegancko. Nie, nie, nie. Tu chodzi o to, żeby spojrzeć na siebie w lustrze i powiedzieć: fajna osoba z ciebie. Jesteś osobą, na którą miło popatrzeć. Myślę też, że wiele z pań, które występują, są bardzo szczęśliwe, gdy wnuczki mówią, że są dumne z babci, bo tak pięknie wygląda i tak zawsze o siebie dba. Więc ta dbałość o siebie w każdej sytuacji jest szalenie ważna, bo po pierwsze, ludzie są dla nas wtedy bardziej pobłażliwi, milsi, a my sami dla siebie też. Zabawa modą to nie jest pusta sprawa, bo bardzo, bardzo wzbogaca nas, ale też powoduje, że my patrzymy łagodniej na świat. No i przede wszystkim właśnie tego życzę Wam wszystkim. Już nie będę przynudzać, chcę tylko powiedzieć, <clears throat> a raczej powtórzyć, że są różne style, ale to co najważniejsze, my nie myślimy tylko o tym, żeby się ubierać tak, jak chcemy. Musimy mieć świadomość własnego ciała, co nasze ciało lubi i co jeszcze powoduje, że my czujemy się świetnie w tym, co nosimy. O tym warto pamiętać. I jeszcze jedna rzecz, ponieważ jest czas świąt. Te stroje są niektóre bardzo strojne, w zależności od sytuacji, niektóre są mniej strojne, ale wszystkie są eleganckie. Mam nadzieję, że się Państwu spodobają i życzę przede wszystkim miłego odbioru i jeszcze jedno wyrozumienie dla nas wszystkich. Dziękuję.
I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions had an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you are having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? <laughs> Bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're Crazy, just like me. I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. My heroes had the heart to lose their lives I wanna live. And all I remember is thinking I wanna be like them. Mm-hmm. Ever since I was little, ever since I was little, it looked like fun. And there's no coincidence I've come. And I can die when I'm done. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. Maybe I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Probably. Maybe I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Probably.
I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you